Siemanko, słuchajcie, trzeci przypadek. Jak pompa wspomagania jest niesprawna, po raz trzeci będę wyciągał w Infiniti, tym razem niestety w naszym E X-ie. I chciałem wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda, co się z tymi pompami dzieje i jak ewentualnie samemu sobie z nią poradzić, żeby ją wyjąć. To jest jednostka V Q trzydzieści siedem V H R, czyli trzy siedem litra. To samo co w tamtych modelach Infiniti. I tak, musimy zacząć od wyjęcia tej puszki i tej. Od dolu. No, chodź tutaj. Dobra, pod puszką tutaj macie pompę wspomagania na paseczku. Aha, widzę, że dużo widać, poczekaj. O, teraz widać? Tak. Widać. To jest pompa wspomagania. I tak, żeby zdjąć pasek w tym silniku, jak sobie nawet pójdziecie na kanał czy na podnośnik, od spodu macie, macie taki napinacz. I ten napinacz, jak włożycie do niego grzechotkę na trzy ósmą cala, to spokojnie sobie to wszystko poluzujecie i wyciągniecie pasek. To zaraz będziemy robić. I teraz tutaj tak. Dwudziestka czwórka, słuchajcie, tutaj. Tutaj musicie poluzować wężyk. I to jest tak naprawdę tyle. A zaraz wam pokażę, gdzie są jeszcze, gdzie jest ukryta jedna śruba, którą też trzeba będzie wykręcić. Jak będziecie wykręcać tą śrubę, to musicie uważać, dlatego że pod nią jest miedziana uszczelka i do tego możecie do pompy od razu wepchać syf. Jeżeli chcecie ją dalej regenerować, to lepiej tak nie robić. Dobra.
Mamy dwie uszczelki i śrubę. No i, i mamy. I teraz co? Śruby. Tu mamy dwunastkę. Dobra, i to już jak mamy, to trzeba będzie nam teraz wyjąć pasek. I zaraz dobierzemy się jeszcze do śruby mocującej pompę, która jest w jednym z otworów. Dobra, pokażmy, jak to wygląda. Tutaj macie ten napinacz, o którym wam mówiłem. I tutaj macie taki kwadrat trzy ósme, więc użyjemy grzechotki i poluzujemy teraz pasek.
Gdzie to jest, bo sama nie wiem. Aha, tu.
O tutaj.
No i dobra, i teraz lecimy dalej. Słuchajcie, z tej strony od spodu, zresztą chodźcie do nowej pompy. Bo tutaj nie będziemy już nawet starej regenerować, bo jest mocowana w ten sposób. Musicie teraz obrócić koło w ten sposób, żebyście tutaj mieli otwór i tutaj dojście do tej śruby. Po to właśnie luzowaliśmy pas. Jeszcze jedna ważna sprawa. Jak będziecie wyciągać tą śrubę, ona jest bardzo długa, to musicie poluzować te śruby, które mocują ee, atrapę chłodnicy, właściwie wentylatorów, po to, że jak sobie ją obniżycie, to będziecie mogli swobodnie wyciągnąć tą śrubę. Innej opcji tak naprawdę tutaj nie ma. Dobra, i teraz tak. Atrapa od spodu ma mocowania. Ona, ona ma takie wejścia. Więc żeby ją wyciągnąć, musicie ją najpierw pociągnąć do góry. No nie chcę wyjść, będę musiał jeszcze poluzować śruby od zbiorniczka.
Przytrzymać?
Nie, nie. Powinno wszystko się udać. O, i nam wyszło, słuchajcie. Więc teraz możemy wziąć się za odkręcanie.
No, wsadzamy, tak?
Dobra, bo tam jest mały dostęp, to najpierw palcem spróbujemy tam trafić.
Hmm.
No i dobra. Pójdzie w palcach, czy nie? Chyba już pójdzie w palcach. No i mamy, dobra.
Proszę pokazać tą piękną śrubę.
I teraz tak, dzięki temu, że obniżyliśmy wiatraki, to proszę bardzo, mamy na wierzchu.
Bo te skrzydła, które tam są mocowane tak jakby na stałe, to przez to się możemy teraz przebrnąć. Teraz tak.
To już wszystko.
Jeszcze tak, teraz już pompę macie tak, w takim stanie, więc wystarczy tą pompę złapać na przykład tutaj, za oczko tutaj, w kole. Takimi ruchami ciągniemy do siebie i mamy pompę.
Ta pompa już jest, no.
Zaraz wrócimy do Was, pokażę Wam, co się stało. Bo ja już przypuszczam, co się stało.
Umieściliśmy pompę na imadle.
Dokładnie. Umieściliśmy pompę na imadle. Weźmiemy grzechotkę i dwunastkę. Rozkręcimy ją, zobaczymy, co tam w środku słychać. Mhm. Dobra, idziemy na stronę. To jest płytka o numerze katalogowym czterdzieści dziewięć sto czterdzieści cztery. No i niestety w tym miejscu, nie wiem czy to zobaczycie, kawałek tej płytki tutaj się łamał. Tu jest taki ząb, przez co uciekało ciśnienie. Niestety się to nam łamało. To już kolejny przypadek z tą samą awarią. Co się dzieje? Absolutnie nie macie wspomagania w tym momencie. To jest taka w sumie nagła awaria. No i co? Po numerze katalogowym w waszych pompach możecie sobie taki element zamówić w serwisie. Ja płaciłem za, e, za taki sam około trzysta trzydzieści złotych. Do tego macie jeszcze uszczelnienia tam w opisie tego filmiku. Podeślę wam te numery tych części, od razu dostaniecie kompleksowo numery, numer katalogowy, bo to jest jeden zestaw do uszczelnienia tej pompy. No i jeżeli e, macie trochę z tym doświadczenia, jeżeli umiecie rozpoznać, bo e, w wirniku tej pompy, jeżeli straciliście smarowanie, może dojść do tego, że wirnik się po prostu przetarł razem z płytkami i nie będzie wam generował ciśnienia, więc być może trzeba będzie po prostu kupić już drugą pompę, ponieważ koszt regeneracji może być bardzo duży. Z ciekawostek powiem wam jeszcze, że jeżeli chcielibyście kiedyś wymieniać zawory w tej pompie, tutaj macie dwa, to jeden zawór, właściwie chcielibyście wymienić sprężynę, bo tutaj zawory się tam w sumie nie psują, to tą sprężynę faktycznie dostaniecie samą. Możecie ją kupić, ona tam kosztuje gdzieś chyba około stu złotych, jak pamiętam dobrze, sto pięćdziesiąt.
Natomiast ten zawór czterdzieści dziewięć sto sześćdziesiąt M A występuje jako zawór kompletny ze sprężyną. Koszt tego waha się między trzysta a czterysta złotych. Nie pamiętam dokładnie, możecie sobie sami sprawdzić, więc sami widzicie, że koszty są duże. Jeżeli chodzi o koszty samego uszczelnienia pompy, to około, koszt będzie około stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Też dokładnie Wam tego nie powiem, to są takie przybliżone koszty. I, i wtedy możecie sobie zregenerować pompę, o ile wirnik już nie został zatarty razem z płytkami. Dobrze, ja dziękuję za dzisiaj, życzę Wam powodzenia.